Remake goni remake, co nie? Silent Hill dwa remake zapowiedziano, chociaż tamta zapowiedź była przewidywalna, prawda? Mieliśmy wiele plotek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz C D P, C D Projekt Red zaskoczyło chyba wszystkich, bo zapowiedziano remake pierwszego Wiedźmina, jak już zapewne wiecie, i to jest bardzo fajna wiadomość, spoko. Fajnie się dzieje, że powstanie taki projekt, powstanie on na silniku Unreal Engine pięć i tyle o nim wiadomo. No i oczywiście jeszcze tylko potwierdzono, że za pracę nad tym remake'iem będzie odpowiadać studio Fool's Theory. To jest polskie studio złożone, bo to była w ogóle historia, że oni odeszli, deweloperzy z, prawda, z C D Projektu i założyli własne studio Fool's Theory i zrobili taką grę, która nazywała się i cały czas się nazywa Seven, o, Seven the Days Long Gone, tak, ta się, tak się nazywa ta gra, ale to nieważne, bo to będzie remake Wiedźmina jeden, prawda, więc tutaj raczej nic z tego Seven nie będzie. Um, świetnie, jakby Wiedźmin jeden ma chyba piętnaście lat, ponad dekadę, to pierwsza sprawa, a druga sprawa, Wiedźmin jeden nigdy nie był na konsolach, tak, na żadnej konsoli nie był, co od razu oznacza, że mnóstwo graczy w życiu w Wiedźmina jeden po prostu nie zagrało i nigdy by też nie zagrało, gdyby nawet sobie ktoś kupił peceta dzisiaj, bo postanowił, nie wiem, przestać grać na konsolach z jakiegoś powodu na rzecz pecetów, to i tak w tego pierwszego Wiedźmina pewnie nie zagrał, nie? Więc no, raczej mniejsza, mała liczba graczy, jakiś promil czy mały procent odpala kilkunastoletnie gry na pececie, żeby je nadrabiać po kupieniu sobie nowego peceta. Także moim zdaniem to jest naprawdę fajny, fajna sprawa. Zagram z ciekawości. Zagram z ciekawości głównie po to, żeby zobaczyć, ile jest zmian. No i mm, czy, czy po prostu Fool's Theory uda się sprostać wyzwaniu tak naprawdę jedynemu, no bo system walki będzie raczej lepszy, prawda? On był dosyć specyficzny w jedynce, nie był najgorszy, ale no ciekaw jestem, jak to zrobią, ale dla mnie naj, chyba najważniejsze jest to, jedyna taka rzecz naprawdę, która mnie obchodzi, to to, czy uda im się zachować klimacik Wiedźmina jeden, ponieważ Wiedźmin jeden był najbardziej taki szaro-buro-słowiański z tych wszystkich Wiedźminów. Wiedźmin trzy też trochę tego miał, natomiast Wiedźmin trzy był bardziej jednak... No już nie wiem, nie wiem jak to nazwać, ale chyba wiecie, o co mi chodzi, nie? Że pierwszy Wiedźmin był taki, nie chcę mówić, że polski, <laughs> bo to może nie o to dokładnie chodzi, ale na pewno bardziej słowiański. No oczywiście ograniczenia graficzne też miały na to wpływ i tak dalej, i budżet, że to wszystko wyglądało tak, no, bardziej jak Eurojunk, Eurojunkowa gra może, to też miało znaczenie. W każdym razie jestem ciekaw właśnie, jaki klimacik uda się osiągnąć. No i bardzo fajnie, że więcej osób będzie mogło poznać story z pierwszego Wiedźmina, bo ta historia w jedynce była naprawdę fajna i ciekawie się to śledziło. I z chęcią zobaczę nowy model postaci wszystkich, prawda? Ciekawe, jak Talar będzie wyglądać, słuchajcie, na Unreal Engine pięć. Ciekawe właśnie, czy w ogóle będzie on w tej grze, czy zrobią duże zmiany w historii i tak dalej, i tak dalej.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Data premiery nie jest oczywiście znana, nic nie wiadomo kiedy i w ogóle ile, ile właśnie czasu będziemy czekać. Obstawiam, że dwa tysiące dwudziesty piąty to jest taki dobry, dobry, dobry move, dobry moment, żeby właśnie ten remake się ukazał. To też będzie dobry taki marketing troszeczkę, no wiecie, wiecie, wydadzą remake pierwszego Wiedźmina, a potem rok później Wiedźmin ten no, nowy, pierwsza część nowej trylogii, więc to by miało sens. I ta nowa trylogia też powstaje na Unreal Engine pięć, więc w ogóle może to będzie taki przedsmak, prawda? Bo tu C D Projekt Red ma nadzorować pracę nad tym remake'iem oczywiście. Więc zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o oprawę i potem podobieństwa do zupełnie nowego, nowego Wiedźmina. Być może właśnie oni robią też ten remake, bo no kto wie, może w tej nowej trylogii wiedźmińskiej będą jakieś konkretne nawiązania do pewnych może postaci albo wątków z, z Wiedźmina jeden i dlatego może też remake'ują Wiedźmina jeden. To jest, to jest na pewno ciekawe. Um, widziałem też trochę w ogóle głosów takich, wiecie, prześmiewczych i o, że same remake'i teraz się robi, o, jaki jest sens, żeby remasterować Wiedźmina jeden. Ale no come on, gra nie wyszła na konsolach nigdy i ma piętnaście lat, więc jakby to jest odpowiedź sama w sobie moim zdaniem, więc absolutnie trochę nie rozumiem, nie rozumiem zarzutów, ale hej, no ludzie się lubią czepiać bez powodu. W każdym razie dajcie znać, co sądzicie na ten temat, czy was w ogóle to zaskoczyło, czy ja przespałem jakieś plotki, czy o tym się plotkowano, plotkowało, że powstaje remake Wiedźmina jeden? Komentujcie śmiało i do zobaczenia w kolejnych materiałach.